Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. No i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z Grida dwa, moi drodzy. E, kariera naprawdę nabrała wysokiego tempa, dlatego my nie spuszczamy nogi z gazu i ciśniemy po kolejny samochód. Mamy zaproszenie e, do Hongkongu, gdzie do wygrania jest Bak Mono. No to zabieramy się do roboty. Mamy trzy minuty i sześć sekund na zdobycie tegoż oto samochodu. Jeszcze tak rzut okiem na statystyki. No tak, masa rzecz jasna jest niska, co jest wytłumaczalne. Okej, znów by, by się tak zdarzyło, żebym zapomniał e, sucharka, a to jest rzecz niewybaczalna, dlatego już nadrabiam. Kiedy tytoń się cieszy? Kiedy jest spalony? Ha, oczywiście, że wtedy jest e, radośnie. Tylko o jaki tytoń tutaj chodziło? To już tą rozkminkę pozostawiam wam. Okej, przechodzimy sobie aha, do pierwszego wyściga, wyścigu w dniu dzisiejszym.
Trasa w Hongkongu aż roi się od zakrętów, dlatego bierz je ostrożnie.
Będę brał je. Spokojnie. Okej. Piękny Bak Mono. Trzeba zwracać uwagę na to, że to jest bardzo lekki samochód. Zakręty można przejeżdżać z bardzo dużą prędkością, jest bardzo przyczepny, co już widzę. Hmm, co więcej, no jest pierońsko szybki. Ale tak, ale gdy już wpadnie w, w poślizg, no to klękajcie narody. Jest masakra, żeby go wyprowadzić z tego poślizgu. Trzeba na to uważać, bo samochód też pewnie jest mniej wytrzymały na jakiekolwiek uszkodzenia. Przynajmniej powinien być. No i kierowca nie powinien się czuć bezpiecznie, jednakowoż to tylko, tylko gra. W rzeczywistości na pewno by było mu... No na pewno miałby się o co obawiać. Tutaj uważać ten odcinek, na którym się już nieraz przejechałem.
Dobrze, dobrze, pięknie, pięknie. Jeszcze dokładnie dwie minuty. Aj, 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 to jest właśnie to. Spokojnie dohamować. No i to hamowanie pulsacyjne, do którego jestem zmuszony. Chyba muszę zainwestować w dobrą kierownicę. Mam akurat kierownicę, jednak jest ona no w nie najlepszym stanie. Chyba są problemy z, z pedałem gazu, z tego co wiem. A to jest najważniejszy element, choćby nawet w samochodzie. Są inne, ale jak nie ma gazu, no to, no to nie ma radości. Wow, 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 spokojnie, tu jest taki szeroki zakręt, a ja się tak boję. No i ciśniemy sobie połowa trasy, ja mam... Chyba mam jakieś e, braki. Chyba będę musiał coś nadrobić, bo widzę, że ten czas płynie nieubłagalnie. Aj, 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 aj. Wydaje się taki zwrotny, fajny samochodzik. A jednak gdy wpadnie już w nadsterowność, moi drodzy, to nie ma czego zbierać. Ale to będzie mnie zmuszało do większej koncentracji, tym bardziej, że znów e, ilość retrospekcji, ilość możliwego cofnięcia czasu i naprawienia swojego błędu, no spadła mi do, do jednego. Co nie jest fajną perspektywą. Okej. Teraz tutaj ciśniemy, mamy naprawdę taką przyjemną, przyjemną drogę, przyjemny odcinek. I to będzie chyba już ostatnia prosta do mety, moi drodzy. To się powinno udać. Raczej nie inaczej. Ajajajajaj, spokojnie. Czy się uda? Czy się uda? Proszę, to nie jest takie oczywiste. Pięć! Fuck, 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 fuck! Ile? osiemnaście setnych, tak? Dobrze zauważyłem?
Dobra robota.
Oczywiście.
Nasza.
Moi drodzy, osiemnaście setnych to jest... To jest właśnie czas, który mnie dzielił od niepowodzenia. No jeszcze pewnie trzy minuty i sześć sekund by mi zaliczyli, jednakowoż gdybym przekroczył to o jedną setną nawet, no to już niestety... Niestety. Byłoby niekolorowo.
Staramy się szukać sposobów, by pozyskać nowych fanów. Biorąc udział w zawodach specjalnych, łączysz przyjemne z pożytecznym.
Ulala, Pagani Huayra, moi drodzy. Popatrzcie, Pagani Huayra klasy czwartej, czyli będzie naprawdę szybko. No i będzie naprawdę ładnie. Mm, Okej, zawody. E, Nixon, wyprzedzanie. No to jedziemy sobie na Nixon, wyprzedzanie. Dwa okrążonka i samochód y, G C Automobile. No to jedziemy sobie tym G C, moi drodzy, i, i spróbujemy coś powyprzedzać. E, tak, ostatnio miałem nim okazję jeździć, jak go chyba zdobywałem, później już go nie wybierałem. Tak, zgadza się. No i okej, w tej takiej mojej chyba najmniej lubianej konkurencji będzie musiał się sprawdzić, mam taką nadzieję. Bo akurat gdybym miał szerszy wybór, pewnie bym go nie wybrał, chociaż mógłbym się mylić, gdyby tam wyskoczyli mi z jakimś całkowicie popieprzonym samochodem. Nie chciałbym tutaj samochodu zbyt narowistego.
Po drodze będzie często jechać pod górę. Uważaj na zakręty na wzniesieniach.
Wiadomo, że tutaj trzeba precyzji, a takie samochody jej nie zapewniają. Zobaczymy jak G C Automobile. Kurczak, fucking. <laughs> Dobra, już na początku mi kurwa wyjebali, no. A, fuck it. No nie wierzę w siebie. Dobra, spokojnie. Jedziemy, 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 jedziemy. Tamtego trzeba przy... Ale pamiętajmy jedno, on nie ma odejmowanych punktów za stłuczkę. On jest chyba wynagradzany za to.
Kto nie ryzykuje, nie wygrywa.
Oczywiście. Oczywiście, jest ryzyko, jest, jest zabawa. Tym lepiej się ryzykuje, jeżeli się wygrywa. A kurwa, wyczyścili mi, no już nie będę cofał. Ale nie zaliczyli mi tego. Ściąłem trasę po prostu, no.
Fani są zachwyceni twoimi popisami. Daj czego chcą.
Aj, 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 aj. Dobrze, dobrze, ja też jestem zachwycony, tylko ciągle tak nerwowo spoglądam na e, pozycję, którą aktualnie zajmuję. Trasa jest strasznie kręta i nie jest zbyt kolorowo, że tak powiem. I chyba będzie ciężko dojść do tysiąca punktów. Dlatego modlę się, żeby on do tej granicy nie dotarł szybciej niż ja. Tak, no <laughs> te moje tutaj popisy wyglądają troszkę jak poczynania tego pana z, e, z Warszawy w swoim pięknym białym M trzy.
Pora na ostatnie okrążenie.
Wiecie, o czym mówię, jeżeli nie, no to zapraszam na mój profil na fejsie.
Tam dokładnie to możecie sobie obejrzeć. Wstawiłem ten filmik. Przekozak co jest. Oczywiście mm, ja jadę innym samochodem. Nie jest to B M W M trzy, jednakowoż no też potrafi sporo z tego co widzę. To nie jest takie całkiem zwykłe Scirocco. Ale pan w M trzy E dziewięćdziesiąt dwa jest naprawdę zdolnym kierowcą.
Tak trzymaj, a zwycięstwo będzie twoje.
Ja szczerze mówiąc nie jestem z tych, którzy by go byli w jakoś tam stanie hejtować. Bardziej doceniam jego umiejętności niż disuję za to, że robił to w mieście między ludźmi. Akurat ufam bardziej jemu niż e, jakimś dziadkom, powiedzmy, e, sześćdziesięcio-siedemdziesięcioletnim w swoich e, Golfach czy w Toyotach Corollach. Bo akurat u nich refleks to jest sprawa, mm, która zaginęła pół wieku temu. No ale wiecie o co chodzi. Taki kierowca nawet ma szansę tutaj zaryzyk-, znaczy zaryzykować, zareagować odpowie-, w odpowiedniej chwili i uniknąć jakiegoś tam wypadku, a jego przejazd był naprawdę efektowny. dwanaście minut czystej ekscytacji. E, polecam wam serdecznie. Zadanie wykonane, jestem pierwszy. Słodziutko, dwadzieścia cztery tysiące czterysta punkcików.
Dobra robota, stary. Bez trudu poradziłeś sobie z zadaniem.
Ale go zgniotłem. O fucking. Zgniotłem go. I to naprawdę ponad trzy razy. Widać, ktoś tu potrafi jeździć. Okej. Powróciły mi zadania od sponsorów, więc mam dodatkową opcję do zarobienia, do zyskania rzeszy fanów. Proszę, telefon mi tutaj kwiczy, że nie ma, że bateria się rozładowuje, a ja go używam jako stopera. Fuck.
Ale tego się nie spodziewałem.
Oczywiście. Trzy rundy. No to jedziemy szybciutko. Dubaj, Paryż i Chicago. Proszę, McLaren F jeden. Czyli przetestujemy sobie samochód, który ostatnim razem wybrałem. No i fajnie. Okej, aż mnie korci, żeby sobie sprawdzić osiągi tego samochodu. To jest naprawdę już klasa em, ekstremalnie dobrych samochodów. McLaren F jeden. Nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatnio właśnie taki McLaren F jeden zagarażował na drzewie. Nie wiem, jaki miał numer. To był chyba pięćdziesiąty siódmy z numerem na podwozia pięćdziesiąt siedem chyba, tak. A, chyba tak, no nie jestem w stanie. Wiem, że to był, no wiecie, McLaren F jeden nie należą do częstych widoków.
W Dubaju liczy się głównie prędkość i tempo, z jakim Bierzesz zakręty.
Dlatego tym bardziej szkoda. Na pewno mm, właściciel będzie chciał naprawić wóz, bo ich już dawno nie produkują. Cóż z tego, że,
Uważaj w trzecim sektorze. Ostatnim razem miałeś jakieś problemy.
że M P cztery dwanaście C, czy teraz P jeden bodajże, jak F jeden
Doskonale. Udało ci się przebić z końcem.
jest samochodem wyjątkowym.
Tak trzymać. Dobra, następne auto będzie łatwizną.
Okej, no co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Eee, fajnie przyspiesza, trzyma się drogi, ale gdy trzeba go sprowokować, nie ma z tym najmniejszych, najmniejszych problemów. Tutaj zauważyłem, że miałem pewien problem, bo mnie... O proszę, właśnie w tym miejscu. Okej, wyratowałem. Aj, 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 Kalum, spieprzaj! Widzę, ty też awansujesz i to ostro. A zaczynaliśmy od Mustangów, chociaż to nie są...
Prawie udało ci się.
To nie są złe auta, ale... Ale kończymy na McLarenach. No come on. No kurwa! <laughs> Dostrzegam problem. Samochód nie posiada kontroli trakcji. <laughs> A Kalum jest popierdolonym idiotą. To takie spostrzeżenia na dzisiejszy odcinek. I wy wierzycie w to, że ja jestem w stanie przejechać jeszcze dwa, oprócz tego, oprócz tego jeszcze dwa okrążenia, posiadając tylko jedno retro gówno. Nie, nie wierzę w to. Jednego McLarena F jeden mniej.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Czym on to jedzie? Pierdoli, że on ma Bugatti! Sorry! Wiem, że kosztowna naprawa, sorry, wybacz.
Musisz wysunąć się na prowadzenie. Popracuj nad braniem zakrętów.
Cholera, my chyba w Dubaju jesteśmy, faktycznie.
Dobra robota, jesteś trzeci.
Dubaj chyba miał być. A no skręcaj, nie odpuszczę gazu.
Wypadłeś z pierwszej trójki.
Zdążyłem zauważyć, kapucynie. No jedźże! Ścigam tego, Harris... Harrison jest... Jak? Jakim? No dobra.
Do końca tylko dwa okrążenia.
Wow! Nie! Nie rób tak! Gdy pod maską dużo koni, to mózg... E, jak to było? To mózg nogi nie dogoni, tak?
Okej, dopadam, dopadam Luciena Galfon, Galfion, którego chyba już zdążyłem poznać. Gdzieś mi się tam obiło o uszy. Uważamy, uważamy. Jeżdżę teraz e, jakąś puszką po sardynkach, więc każde zderzenie będzie mnie automatycznie eliminowało z dalszej, z dalszego udziału w tych zawodach. Aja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 j. Ale jednocześnie muszę walczyć z Harrisonem, który nie jest, nie jest łatwym przeciwnikiem, a czuję, że mnie zdziera w prawą stronę. I bardzo mnie to martwi. Bardzo mnie to martwi. Ale to bardzo. Bo to oznacza, że, że zakręty w lewo są naprawdę ciężką sprawą. W prawo jakoś tak nawet sam skręca. Kurwa, faktycznie, no on nie może skręcać w lewo. Odpuść, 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 odpuść. Fuck it! Co to się stało? Ajajaj, świetnie, świetnie. Cóż z tego? Mam jeszcze jedno okrążenie. Nie wiem, czy będę w stanie go dogonić. Nie chcę tu przyszarżować tak jak przedtem.
Ustanowiłeś rekord okrążenia w tym wyścigu.
I rekord zgubionych części w całej historii W S R. Ej, może mi dać jakieś bonusowe punkty za to, że jadę takim czymś. Nie! Nie możesz mnie wyprzedzić! It's super. <laughs> Teraz tak, jeżeli chcę skręcić w lewo, to muszę mu... Muszę go sprowokować do poślizgu. Wtedy akurat jestem w stanie skręcić. Kurwa! W każdym innym przypadku jest kiepsko.
Tył twojego wozu jest w kiepskim stanie.
Kurwa, cały mój wóz jest w kiepskim stanie, nie tył.
Wypadłeś z pierwszej trójki.
No nie gadaj. Hello! Hello, Moskwa! Kurna, chata! <laughs> Nie mam szans. Zabawne, naprawdę bardzo zabawne. Bardzo zabawne. Bardzo, bardzo zabawne.
Straciłeś dobrą pozycję, musisz to nadrobić.
Wiesz co? Zaraz stracisz zęby.
Okej, moi drodzy, popatrzcie tylko, w jakiej sytuacji kończę ten wyścig. Ale się udało, jestem pierwszy i do ostatnich centymetrów walczyłem z tym. To jest to pętaniec. Nie, ja już wolę tego nie komentować, ale wiecie, o co chodzi. Masakra, moi drodzy, masakra.
Jesteś liderem, ale nie ma co odpuszczać. Wszyscy będą ci siedzieć na ogonie.
Ech, tak, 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 nie ma co odpuszczać. O Boże, próbowałem chyba ze cztery albo pięć razy dojechać w ogóle. E, no i zazwyczaj po pierwszym, e, maksymalnie drugim okrążeniu nie miałem retrospekcji i rozwalałem się. Dlatego no, no kiepsko, kiepsko. Teraz troszkę ogarnąłem nerwy.
Paryż jest pełen wąskich i bardzo ostrych zakrętów.
Aż mnie gardło rozbalało, fuck.
Staraj się nie popełniać błędów. To Carter. Ten koleś cieszy się złą sławą. Nie spuszczaj kciuka w usterce.
Tak, tak, znam. Mam nadzieję... Ojej. Już widzę zakręt. I już sobie przypominam chyba nawet, co to za trasa jest. To jest również jedna z tych tras, na których miałem grube problemy. I właśnie, i właśnie coś chyba na ten temat e, McLaren będzie mógł powiedzieć po tym, e, po tym przejeździe. Ale ich nie ma gdzie wyprzedzić, ja do, dosłownie dotknę go. I mnie nie wyrzuca. Już mi tylko trzy zostało, a ja jeszcze dobrze się nie rozpędziłem. Jeszcze nawet nie zdobyłem jednej pozycji. Tak, no, gdyby nie zakręty, to ja bym nie miał na co liczyć.
Ładnie, od następnego dzieli cię tylko kawałek.
Jedź, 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 jedź. Jestem szósty. O, tak, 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 to jest ta trasa. A, good.
Dobra robota, jesteś trzeci.
Dobra, niech będzie. Szajne. Uszkodziłem sobie lewe koło. Albo prawe. Wiem, że mnie zdziera w le... Ale to lewe. <laughs> Wow! Nie mogę cofnąć do tego momentu, nie? Nie bardzo. No niech będzie, dobra, no. Trzeba będzie z tym jakoś żyć. No kutafonie!
Masz szczęście, że nie uczestniczyłeś w tym wypadku.
Chyba jednak uczestniczyłem. Masz jakieś błędne dane.
Oj, widzę, że walka o pierwszą pozycję między Carterem a Kirkwoodem się toczy. Myślałem, że jeden gdzieś wystrzelił. Wow! Zapomniałem o tym zakręcie. Myślałem, że jeden gdzieś wystrzelił w przód, a ten drugi jest niedaleko mnie. A tu proszę, oni byli w jednym miejscu niemal. Teraz się troszkę oddalili od siebie. A ja cisnę. Lecę. Wow! <laughs> To chyba nie tak. Chyba nie. A dokładnie, widzę, że ty też... A, załatwiłem cię. Że ty też wiesz, że trzeba tu hamować. Oj, gdy on wpadnie w poślizg z tak uszkodzonym przodem, to nie będzie co zbierać.
Zostały ci dwa okrążenia.
Zostały mi dwa okrążenia. Popatrzcie na retrospekcję. Proszę. Moi drodzy, to się tak nie da. To jest jakaś katastrofa normalnie ludzkości. Katastrofa. Moi drodzy, no i popatrzcie, znów, znów! Tym razem na rondzie trwa pojedynek. Ajajajajaj. Zaraz chyba stracę głos. Nawet nie wiecie ile... A, fuck! Nawet nie wiecie ile potu wylałem. Jest, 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 jest! Pierwszy! Fuck it. Fuck it. Ja mam dość, jak ja nie potrafię sobie wyobrazić, że jeszcze jedną rundę mam przejechać.
Tak trzymaj, jesteś na pierwszym miejscu.
Kompletnie nie mogę sobie tego wyobrazić, ale podejmuję się tego wyzwania. Chcę zakończyć ten odcinek. Nawet nie macie pojęcia, to chyba do tej pory chyba najbardziej wymagający ode mnie odcinek. Katastrofa, katastrofa po prostu. Już dawno nie byłem tak zmasakrowany przez grę, tym bardziej samochodówkę, którą tak kocham. No ale no... Cóż, łzy.
Długie proste to dobra okazja, by nabrać prędkości.
Ale tak, moi drodzy, mamy Chicago!
Pamiętaj tylko o punktach hamowania.
Ogarnijcie to, to jest akurat e, jedna z moich ulubionych tras.
Agresja na starcie w niczym ci nie pomoże. Uszkodzisz sobie auto i stracisz cenne sekundy.
Właśnie dlatego mm, doszedłem do takiego wniosku też. Agresja na starcie jest bardzo kiepskim pomysłem. Trzeba spokojnie poczekać, aż... <laughs> to, to jest najlepsze u mnie. Ja mówię całkowicie o czym innym. Znaczy, mówię jak powinno się robić, a robię całkowicie odwrotnie. Ale faktycznie, trzeba dać im czas, żeby się te szyki troszkę rozluźniły.
Żeby było miejsce, żeby ich wyprzedzić. Bo tak to no jesteśmy skazani na uszkodzenia wozu.
Dobra, jesteś czwarty. Postaraj się być trzeci.
Tak, jestem czwarty. Postaram się być trzeci, potem drugi, pierwszy. Standardowo. Oczywiście, tu jest dużo ostrych zakrętów, przy, przy których oni po prostu się um,
Do końca tylko dwa okrążenia.
boją i zwalniają do zera, można by powiedzieć. Dlatego, dlatego mam tu swoje... E, mam największą szansę, żeby za pierwszym razem przejechać tą trasę. Nawet tak em, ekstremalnym wozem, wozem, jakim jest McLaren. Ale mnie strasznie rzuca. Nie macie pojęcia. Nawet takim ekstremalnym wozem, jakim jest McLaren F jeden. Samochód o tyle niesamowity i niepowtarzalny, co wymagający skupienia, precyzji, opanowania. Tego ostatniego z pewnością nieraz brakuje mi. Koniec użalania się i ciśniemy, bo mamy naprawdę
Musisz zwiększyć przewagę powyżej pięciu sekund. Trzeci zawodnik nadal ci zagraża.
kawałek straty do pierwszego, ale pamiętajmy o tym, że wystarczy mi tu drugie miejsce, żeby zająć, żeby zająć pierwszą pozycję w ogólnej klasyfikacji na koniec wyścigu.
To było najszybsze okrążenie w tym wyścigu.
Wcale nie potrzebuję tutaj zwycięstwa. Drugie miejsce będzie git. Ale ambicja, ambicja jednak prosi o coś więcej. A coś więcej to znaczy tylko jedno. Dawaj kurwa to pierwsze miejsce. Harrison, no dałbyś sobie spokój, psujesz mi materiał. Psujesz mi przejazd.
Silnik nieźle się nagrzał. Najwyraźniej cieknie ci z chłodnicy.
<laughs> Cieknie ci z chłodnicy. Ajajaj, nie będę komentował. No wiecie co, nie uda się. Ale to nic. I tak jestem zwycięzcą. Eee, I tak jestem z siebie dumny. Eee, cztery retrospekcje mi zostały.
Znamy już zwycięzcę.
Popatrzcie, jaka ta trasa jest dla mnie przyjemna.
To był naprawdę znakomity wyścig. Jeśli rzeczywiście tak bardzo zależy ci na wygranej, to z pewnością masz ją w kieszeni.
Proszę. Tada! Ukończono, moi drodzy. Ukończono, a mnie wykończono. Nie będę się użalał nad sobą. Już mam to zresztą, a mam coś takiego w sobie, że, że lubię się nieraz nad sobą użalać, ale, ale trzeba kurwa iść do przodu. Nie poddajemy się.
dziewiętnaście milionów czterysta tysięcy trzystu, trzy tysiące pięćset fanów.
Którym z tych dwóch aut chcesz wystartować?
Oj, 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 oj. Proszę, mamy świetnego Mercedesa S L S i Audi R osiem, ale wszystkie w naprawdę niesamowitych wersjach. Tutaj mamy A M G G T trzy, a tutaj L M S Ultra. Porównajmy sobie oczywiście statystyczki. Statystyczki, które wskazują, że prędkość Audi ma troszkę większą. To samo ma zresztą i z przyspieszeniem, tak na moje oko. Oczywiście, że tak. Ehm, co mamy dalej? Moc. Popatrzcie, ile mocniejszy jest Merc, ale nie to tutaj jest najważniejsze. Ważniejsze jest przecież prędkość przyspieszenia. Masa, masa jest cięższy z Merol, oczywiście elektronika i te sprawy, napęd, przyczepność albo zrównoważone. Postawimy na przyczepność, co nie... No nie jestem fanem jakiejś tam przesadnej przyczepności, zawsze troszkę wolę się poślizgać, ale...
Mocny Tak trzymaj.
Ale...
Znakomicie wywiązujesz się ze swojego zadania.
Mm, tak, no oczywiście... O proszę, S L R-a będziemy walczyć! Czyli nie S L S-a na razie, tylko S L R-a. McLaren S L R to jest samochód, który, o który będziemy się ścigać. O, dokładnie ten bron, brązowy, tak nie, bordowy taki. Tak, e, który tutaj macie na ekranach. Bardzo fajny, efektowny samochód. No i okej, moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Taki długasierny wyszedł, ale zawody specjalne jeszcze się wkradły, a ja miałem problem z moim piątym sezonem W S R. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.